Halo, witam po dwutygodniowej pauzie. Dzik Wojtek z tej strony. Wsiadam na rower i pędzę na pole na Ergoldingu. To, które ostatnio nie dokończyłem, bo dostałem telefon, jadę dokończyć i dalej będę tam drążył temat. Przed 8 parę minut, temperatura w okolicach zera. Tak się przedstawia dzisiejsza pogoda. Ma być piękne 8-9 stopni słonecznie. Po drodze zajadę sobie jeszcze po bułeczkę, żebym miał co zjeść z kiełbasą. Wodę mam, baterię mam, kalesonki mam, wszystko mam. Lecimy. Melduję się na polu. W drodze na moje docelowe pole wylądowałem na polu przejściowym, że tak powiem. Tam jest fajny stary kościół. Tu jest fajne stare pole i mam pierwszy sygnał. Mam nadzieję, że jest to fajna stara moneta. Na pierwszy rzut oka jest to złoto Weitmaru, piąteczka. Ale sprawdźmy. Sygnał równiutkie 50. Także podejrzewam, że piąteczka z Weitmaru. Podejmujemy to. Tak, 1924. Mennica D. Piąteczka wpada. To pole zostało przekopane przez mojego kolegę Wykopkowicza. Wakacje, pamiętam, był tu na nocce i tu znajdywał sreberka. No ale od tamtego czasu Bauer co najmniej dwukrotnie przemielił tą ziemię i na pewno tu coś wyjdzie. No jeśli kolega przeoczył taki piękny sygnał, to tu coś jeszcze jest. Plus minus godzinę, jak będzie wychodziło, to dwie się pokręcę i lecę na to moje pole docelowe. Do następnego dołka, hej! I słuchajcie, drugi sygnał. Uszłem może 2-3 metry. Pierwsza sreberko tego roku. Stan tej monetki jest agonalny. Jest to prawdopodobnie jeden krajcar bawarski. Tak, widzę tu koronę, charakterystyczne godło. Jeden krajcarek, no. A jest, widać coś na tej monecie. 1815? Nie, 1845. Latuje dla was foteczka i lecimy dalej. Taka blaszka mi wystaje z ziemi, przybliżę głowę. Mam nadzieję, że widać. I daje sygnał króciutki na 39. Także nie jest to raczej śmieć.
O, jakieś zdobienia na niej widać. Okej. Miedziana blaszka ze zdobieniami. Już wlatuje fotka dla was i lecimy dalej. Jak zawsze na tych polach na Airgoldingu sypię ceramiką. Tutaj dosyć stara część. Wydaje mi się, że ucha od dzbana. Nie ma fajnych zdobień, także zostawiam to na polu, bo nie zbieram tego. Ale namiastka historii mówiąca, że tu się dużo działo. Taki jakiś niestabilny sygnał. Normalnie bym tego nie kopał, ale pojawiło się jakieś kółeczko. Albo monetka, albo guzik. Chyba guzik. Nie, jest to monetka. Miedziuszka, stan agonalny. No nic z niej nie wyczytam. Chyba to będzie fenolek z XVIII wieku bawarski, ale tak jak mówię, nic z niej nie wyczytam. Trzecia monetka. Pochodzę jeszcze maksymalnie 20 minut. Jednak kolega dobrze wyczyścił to pole. Mało sygnałów. Tak jak mówię, 15-20 minut. Idę zaraz w stronę roweru i jadę na moją docelową miejscówkę. A widzicie, wszystko jasne. Tutaj wczesny, jak się to mówi? Siedlung, osada z wczesnego brązu. Tutaj były odnajdywane takie Gürtelhaken, czyli haki na pasek. Tutaj jakieś krzemienie, tak wyglądała ta osada, rekonstrukcja. Tutaj obszar, ja chodzę aktualnie po tym polu, a tutaj gdzie te domy się znajdowała ta osada. No, wandale popisali. 3,5 tysiąca lat przed Chrystusem. Dobra, także tutaj to pole, na którym kopię teraz, jest już przekopane. No, nie dziwne, że tak mało sygnałów. Także idę w stronę roweru i jadę dalej, bo tutaj... I także mi wyszły te trzy monety, ale te trzy monety, no, nowożytne. Nic starego. Ale bym się cieszył, jakby wyszło coś takiego sprzed 3,5 tysiąca lat. Ale prawdopodobieństwo na to jest dosyć małe, gdyż pole przekopane wzdłuż i wszerz przez naprawdę wielu poszukiwaczy. Także idę do roweru.
Melduję się z następnego pola. W tamtym tygodniu, 2 tygodnie temu zaczynałem od tamtego brzegu. W tym tygodniu zaczynam sobie od tego brzegu. I co? Pierwszy sygnał, fajne, krótkie 48. Gdzie to? Jest szansa na monetkę. Delikatnie podkopać i powinno nam się wysypać. Jeszcze nie, to gdzieś tu. A, jednak to nie monetka. Jest to pierwsza łuska dzisiejszego dnia. I bez kopania leży monetka. Tutaj. Wydaje mi się, że jedyneczka z cesarstwa. Tak, charakterystyczny sygnał. 51 krótkie. 1875. Liczba sygnałów tutaj mnie nie zadowala. Także z biegiem czasu będę się tam przemieszczał. Zobaczymy, co tam bauerek mój mi przygotował za pole. No ale do połowy tutaj dojdę i zobaczymy, co tu wyjdzie. Dobra, pierwszy sygnał monetkowy z tego pola. Lecimy dalej. Sygnał płytki 48, 9. Fenolek kolejny? Podejrzewam, że tak. A, delikatnie trzeba będzie podkopać. Dobra. Nie, to nie fenolek. Cicho bądź. Jest to guziczek arsenowy. O, nie spodziewałem się. Guziki arsenowe tak nie biją. Tutaj taka fajna obwolutka i w środku dziurka. On tak bije? Kurczę, arseniaczki zawsze na 30 parę biły. No ale okej, guzik arsenowy jest. Wpada dla Was foto i lecimy dalej. Kwadrans po 10. 4 długości pola już za mną. Myślę, że zrobię jeszcze plus minus 4. I pauza na śniadanko. Oho, wiadomość. Ciekawe od kogo. Kiełbaska polska. Ostatni kawałek, którą sobie przywiozłem tydzień temu. Szybko zjem i ruszam.
Fajny sygnał. 40-41. Po konturach monetka, ale nie, nie, nie. Tu widzę łańcuszek jakiś. O, medalik. Medalik z zachowanym łańcuszkiem. Fajnie. Patynka dość gruba. Nic mi to nie powie. Mogę to wyczyścić. Tutaj widoczna jakaś bozia. Albo jakiś archanioł. No, XIX wiek, druga połowa XIX wieku. A tutaj taki sygnał śmieciowy na 20 parę. Miałem tego nie kopać, ale że na wierzchu było, to ruszyłem łopatką i taki fajny guziczek wpada z ornamentem, powiedzmy, kwiatowym. No nie, nie jest to kwiat, ale fajny wzorek. O, dobra, wlatuje fotko, lecimy dalej. I znowu taki sygnał mierny daje guziczek. Guziczek, znowu jest ornament. Malutki. Fajnie. Zastanawiam się, czy już wsiadać na rower, czy zrobić jeszcze ze dwa okrążenia. Ach, zrobię. To już sobie odhaczę to pole na zawsze, że tutaj już nie będę się pokazywał. Dobra, lecimy dalej. No, opłaciło się jeszcze zrobić okrążenie. Sądząc po owale tego oto przedmiotu, jest to medalik. I jest to dosyć stary medalik. O, piękny stan zachowania. No, znajdka dnia. Tutaj Matka Boska trzymająca dzieciątko. Tutaj jakby dwa drzewka jakieś małe. Na drugiej stronie co my tu mamy? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale się dowiem. Dam dzisiaj na forum o medalikach. Na pewno dowiem się coś ciekawego na ten temat. No, XVIII wiek. Fajnie. I kolejny sygnał. Tutaj podważyłem leciutko łopatką i już się pojawia krągłość. Podejrzewam, że jest to guzik. Guzik, guzik, guzik. Tak, jest to guzik, na którym jest coś. Guzik jest płaski, nie ma na nim nic. Także nie robię zdjęcia, lecę dalej. Sygnał krótki 51. Także Kopniemy od początku, dosyć płytko. Także szybko to namierzę. Oj, chyba tu. Tak, wyleciał. Och, kolejny medalik. Dzisiaj dzień medalików. O, dość często spotykany motyw. Krzyżyk. A tutaj Archanioł czy Matka Boska? Jakiś święty Benedykt, święty Benedykt. Dobra. Lecimy. Trzeci medalik. Zobaczcie na to, aż zdejmę kamerkę z głowy. No naprawdę, dzisiaj medaliki sypią jak nie wiem. To jest gruba sztuka. Wow, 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 to jest medal, nie medalik. Zobaczcie na to. Jezus na krzyżu ukrzyżowany, ręce ma rozwarte. A na drugiej stronie nie wiem, nie widzę. Jakby jakiś krajobraz. Wlatuje foto. No dzisiaj naprawdę fajnie sypię tymi medalikami. Pasują mi takie sygnały. Wolę chyba bardziej kopać te medaliki niż cesarstwo niemieckie. Fajnie. Zmiana miejscówki, słuchajcie. Dotarłem na takie pole, najpierw sobie chodziłem tam. Ale widzicie te paliki z taśmami? To już jest posiane i Bauer sobie coś tam oznaczył. Są dosyć świeże <laughs> ślady Bauera. To sobie mówię, nie będę mu tam wchodził, bo możliwe, że ten jeden palik odznacza inny rodzaj zboża. Często tutaj na Bawarii bauerzy eksperymentują i co 30-40 metrów inne odmiany sieją. Nie wiem co to, nie jestem przekonany, ale wydaje mi się, że to o to chodzi, bo też jest inaczej te rajki zasiewu idą, także chyba o to chodzi. No i sobie przyszedłem tutaj. Tu też jest chyba już posiane, ale znam Bauera. Tam w tamtej chatce, w tej hali urzęduje i kiedyś do mnie wyskoczył i powiedział, chodź sobie kiedy chcesz. Także tutaj mogę. No i co? Pierwszy sygnał na nowej miejscówce. 60, 62 i jest to kulka muszkietowa. Na tym polu już chyba zakończymy dzisiaj te wykopki. Plus minus o 13 będę się zbierał. Bo dzisiaj mam 5. rocznicę ślubu i już szefowej nie będę denerwował. Do następnego dołka.
Wielce rozczarowany jestem, powiem wam, tym polem. Już chodzę z 20 minut, a tu żadnych sygnałków. Tym bardziej, że moja stopa na tym polu jeszcze nie powstała. Dzisiaj chyba pierwszy raz, zawsze tu jakieś kłosy były, jakieś błoto, świeża oranka. No a dzisiaj warunki, jak widać, idealne, a sygnałów nie ma. Dosyć dużo ceramiki, jakiś cegieł, także sygnały powinny być. No ale, że mnie tu nie było, nie oznacza, że inni tu nie chodzili. Dosyć mocno przeszukany teren. Także dojdę tam do końca pola, do zielonego i wracam się do roweru. Pojadę w tamtą stronę, tam jeszcze wyjmę na plus minus pół godziny wykrywkę, jeśli będzie pole. Jeśli nie, to wracam do domu. No widzicie, przeszukane wzdłuż i wszerz. W drodze do domu na takie oto pole się natchnąłem. No pole przeszukane przeze mnie. Ale mówię, stanę na chwilę, pokręcę się 20-30 minut, mam jeszcze chwilę. I wyskoczyło mi, słuchajcie, takie kółeczko. Nie wygląda mi to na koninkę, gdyż ma wszystkie rogi zaokrąglone. Rzym? Jak myślicie? Daję fotkę. Możecie w komentarzach się wypowiedzieć. Jeden z ostatnich sygnałków. Pozwoliłem sobie wejść na takie pole do Hansa. Nie powinienem mieć nic przeciwko. I guziczek przyklejony jeszcze do bryłki. Tak rwałem tą bryłkę, rwałem na kawałki i podejmijmy to razem. O! Guziczek dosyć stary, ale niestety nic na nim nie ma. Chociaż może coś? Jest coś, jest coś, jest coś. Coś jest. Coś jest, coś jest. Jakaś facjatka. Jest, okej. XVIII wiek. Widzicie tutaj rancik? To jest guzik inspirowany monetką, 15 krajcarami chyba. Tutaj widać, jest skierowany w moją prawą stronę. Tutaj widać loki. No, to jest fajne. Typowy sygnałek na monetkę.
Krótkie 51. Oho. Mamy to tu. Czy jest to monetka? Tak, jest to monetka. Niestety tylko Adolfik. Jedyneczka Adolfowa, cynk. Widoczna swastyka. Rocznik. Niestety nie. Sprzęt zapakowany już na plecach. Wsiadam na rower i jadę do domu. Ostatnie dwie godzinki nie były zbyt efektywne, jeśli chodzi o fanciki. Tutaj wpadł mi ten guzik, Adolfik, przedtem kulka i to wszystko. Mogłem zostać na tym Ergoldingu, nie zbliżać się do Altdorfu, bo tu już wszystko przekopane. Piękne tereny, ale przekopane. Dobra, no dzisiaj no co? Dzień z medalikami. Bardzo piękne medaliki mi wyszły. Jeden z nich może trafi do mojej żony, ten najpiękniejszy i największy, na rocznicę ślubu. Na pewno się ucieszy. <laughs> Żartuję. Dobra, to wszystko na dziś. Jeśli się Wam podobało, zostawcie coś po sobie. Będę się cieszył z każdej łapki w górę i ze subskrypcji. Za tydzień chyba nic nie nagram, z racji tego, że mnie nie będzie. Także na najbliższy film musicie poczekać około 2 tygodni. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej.